Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jestem po sesji Rady Miasta. Właśnie się skończyła w Siemianowicach Śląskich. Dwie bardzo ważne wiadomości. Pierwsza, pierwsze historyczne wydarzenie w Siemianowicach Śląskich powstał Klub Radnych P J J Polska jest jedna. To myślę dobra wiadomość. Mam nadzieję, że za tym pójdą kolejne kluby radnych w poszczególnych miastach i powiatach. I druga, moi drodzy, bardzo ważna wiadomość. Radni w Siemianowicach Śląskich w ilości dwudziestu radnych na dwudziestu dwóch zagłosowało za uchwałą, sprzeciwiając się projektowi ustawy Prawa i Sprawiedliwości o ochronie ludności i stanie klęski żywiołowej. Ten rząd próbuje wykorzystać tą tragedię, która dzieje się na Ukrainie, wprowadzając dwa nowe stany: zagrożenia i pogotowia. To tak naprawdę ustawa, która całkowicie, e, e, można powiedzieć, ubezwłasnowolni nas, jeżeli będą wprowadzane te dwa stany klęski, e, stan zagrożenia i stan pogotowia zastępują właśnie stanem klęski, gdzie musiałyby pójść pewne odszkodowania, roszczenia. Tutaj tak naprawdę tych odszkodowań nie ma. Wojewoda może odwołać prezydenta, zawiesić go, może tak naprawdę wiele rzeczy zrobić, zawiesić działalność gospodarczą, może wprowadzić nam do domu innych mieszkańców, może zabrać nam nasz pojazd. Rząd w sytuacji, jeżeli taka ustawa wejdzie w życie, apelujcie, sygnalizujcie waszym samorządowcom, aby właśnie takie uchwały pojawiały się na sesjach Rady Miasta, aby to był sygnał, moi drodzy, z całej Polski, że sprzeciwiamy się tego typu ustawom, projektom ustawy, które zabierają naszą wolność. Bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia.